Jeżeli jest to jakieś specjalne podłączenie, więc przejdźmy przez sypialnię. Tu pewnie śpi Brenda. Tak mi się wydaje. Aha, wejdźmy. Tak, tu miał leżeć Mark.
Where the hell is Mark?
No właśnie.
Brenda said he was up here resting. Feels like there's a storm coming.
Burza. Plamy krwi.
Is that blood?
Chyba nie chcecie mi powiedzieć, że na górze macie rzeźnię. Dobra, przesuńmy półkę, z której te światło dochodzi. Mówiłem, że to jest ukryte pomieszczenie. Tak, moi państwo, zobaczymy, co czeka nas za tymi drzwiami. No to siup. No właśnie.
Lee.
Jezus, on jeszcze żyje.
Mark, what the hell happened?
Bracia.
Brothers.
Połapaliście koniec końcem?
What the hell happened to your legs, man?
Ta rzeźnia nie jest dla zwierząt.
Don't eat dinner.
Ta rzeźnia jest dla ludzi. A oni to zaraz zjedzą. Barbecue, jakie barbecue? To są pieprzone nogi Marka. Lecimy. Dobra, teraz musimy to zrobić szybko i tak, żeby zrobić, żeby Klementynka tego, broń Boże, nie zjadła. Dobra, wbiegaj, Lee, dawaj. Ludzie kochani, nie żryjcie tego. Dobra, nie jest tego.
Don't eat that!
Odłóż to, kochanie, wierz mi.
Jesus, man. Did you find something?
Czy ja coś znalazłem?
Oh, sit your ass down, Lee. This lady has made you a meal.
Larry, zamknij mordę.
Yeah, Lee, what's gotten into you?
<laughs> Dak wpieprza.
He just had a start.
He could use some goddamn manners.
Jecie ludzkie mięso.
Eating human meat.
That's crazy.
What the hell?
Now
Ridiculous.
You're scaring the kids, Lee.
To co z tego, to prawda.
Lee, what the hell is wrong with you?
Don't indulge him, Lily. It's always something.
Jezus, psujcie atmosferę.
Mom, I was eating that.
Idźcie, chcieli nas zrobić mięso na wymianę.
What is going on?
They're picking us off to trade as meat.
You're out of your skull.
Mark is upstairs right now with no legs!
Wcale nie.
Brenda, tell me he's not being eaten right now.
Może jednak?
It's true.
Everything could have turned out okay for you folks.
He would have died anyway.
Tak, mogliście zjeść jego nogi.
We gotta think about living.
Settle down, honey. Growing up in rural Georgia, you're taught not to waste. It's how I was raised and how I raised my boys. Now you got monsters roaming around that do nothing but eat people. And for what? To continue to rot till they eat some more.
Nie możemy się stać tacy jak oni.
We think we can put that meat to better.
Wypuśćcie nas.
Just let us go.
Andy is right. We go after folks who were gonna die anyways, one way or another.
Like y'all.
Lily, bierz nóż!
Lily, grab a knife!
Nie ruszać się!
Nobody's going anywhere.
Pistolet.
We got lots of use for y'all right here.
A Lily jaka wściekła.
What the what? The fucking what?
Put your guns down! We're walking out of here!
You don't go near my fucking family.
Mommy, I don't want to die. Mommy, what did I eat?
Mamy przesrane.
We're screwed.
Lee?
Klementynko.
Lee!
O, ty gnoju. Ty gnoju.
Fucker, I'll tear you apart!
Zerwę cię na strzępy, pederasto. Oho. Mark. Powiedz, że to nie ty. Zaskocz nas, proszę cię.
Please. Someone.
Tego widoku już mogła Klementynka nie oglądać. I cześć. Połapcie to. Ci ludzie to kanibale.
Goddamn door!
Rozumiecie, Bajer? Kanibale.
Us in here!
Zamieniają nas na ludzkie mięso.
I will tear you fuckers apart with my bare hands.
Dobra.
Gotta find another way out of here.
Zaczyna się akcja. Lily.
You sick fucking bastards! Open this door, god damn it! I will knock the
Lee!
Dad, stop.
goddamn door down!
O Jezus.
It was a person. They tried to make us eat a person.
But you didn't do it.
Ale nie zjadłaś.
No.
The rest of us did, goddammit!
A jest opcja, żeby zjadła, naprawdę ludzie.
If you hadn't dragged your feet!
Come on, Dad. Now's not the time.
Co się stało?
What happened?
The man hit you.
No to pamiętam.
They threw us in the meat locker.
Lee, we gotta get out of here. If they so much as touch my family, I'll kill those sons of bitches. Get us out, you sons of bitches!
Larry, chcesz mieć kolejny zawał?
Dad!
I'm scared.
Don't be. It's gonna be okay. I'm gonna find us a way out of here.
Tak, żeby to było takie proste. Dobra, pogadajmy z Lily.
Dad, please!
Może ona ma jakiś plan?
Your dad's not making things any easier for us.
Albo uspokój go, właśnie, tatę uspokój.
Open the fucking door!
Dad, stop!
Jezus, on jest dobry.
God damn it!
Please settle down!
Dobra, <laughs>
I'll rip their goddamn head.
Come on, Larry.
uspokójmy Larry'ego.
Do you really want to attract their attention?
O to chodzi.
Yeah, I want to attract their attention so I can fucking kill them!
Guess your new girlfriend wasn't all she was cracked up to be.
<laughs> O właśnie.
What the hell is your problem?
Uuu.
You were a prick back at the motor lodge, even after I saved your fucking life.
Dałem ci żarcie, gnoju.
And you went out of your way to be an asshole to me tonight.
Co ja niby zrobiłem?
You must really hate me.
But guess what? You're stuck with me. I plan to be around long after you're gone. And if you turn, I'll be the one to put the axe through your skull.
Dad!
Nie jestem twoim wrogiem.
I'm not your enemy, Larry.
I don't believe you.
To uwierz, stary dziadzie.
Don't forget, I know who you really are.
To powiedz, pieprzę was wszystkich.
Come on, show yourself, fucking cowards.
Dobra, pogadajmy z Kenem.
They got Katjaa and Duck, Lee. Those fuckers have my family.
I know. We're gonna get out of here and find them.
Tak, to jest teraz priorytet, musimy ich uratować.
There's more of us on the way.
Dobra, jak już wszyscy wiecie, klimatyzator jest jedyną wyjściem.
Let us out now, if you want to live.
Nie będę udawał, że nie wiem.
Not gonna help.
I'll break that damn door down.
Dad, you can't get...
O, o.
Easy.
Oh, God.
Dad? No. Dad, come on! Dad! God, he stopped breathing.
Wiedziałem, że to się tak skończy.
I think he's had a heart attack.
Shit.
Pierwsza pomoc, szybko.
Is he dead?
Nie.
He's not dead! Somebody help me!
Jest jeszcze chyba do uratowania.
Fuck. If he's dead...
He's not dead!
Lily chyba źle przykłada ręce do reanimacji.
What has to happen, Lee? Think about it.
<laughs> Kenny, nawet o tym nie myśl.
You saw that poor bastard at the motel? How fast he turned?
What are you saying?
Lily, I'm sorry. I truly, truly am. But in a few minutes, we're gonna be stuck in a locked room with a 6'4", 300-pound, seriously pissed off dead guy.
Fuck you! We can bring him back! Lee!
We'll mourn him later, but right now we have to keep him from coming back.
No! God damn it, Kenny! He's not dead!
O mój Boże. Lily ma rację.
Lily can still save him.
I wish she could, believe me, I do.
To daj jej przynajmniej spróbować.
That man is dead. You both know what happens next.
Look, Kenny, back at the drugstore when we all thought Duck was bitten, I gave him the benefit of the doubt. Maybe we should do the same now.
That was different. Duck wasn't bitten. But come on, we know this guy's not gonna make it.
Niby skąd?
Remember what Ben said. Gotta destroy the brain.
Kenny.
Come on, Lee. You can't be in the middle on this one. You gotta have my back this time.
W życiu.
God damn it, Lee! I need you! Please help me!
Może uznacie mnie za miękkiego sukinsyna, ale...
Come on, Dad. Come on.
Może Larry jest zły, ale nie pozwolę zabić człowieka,
Wake up. Wake up!
Lee!
Is he breathing at all?
który jeszcze może żyć.
No! No, I don't think so!
Dobra. Teraz reanimacja.
Let me take over. Keep checking his pulse.
Okej, dajcie mi się skupić na chwilę. To jest ważny moment, chcę wam coś pokazać.
Are you stupid? He's gonna turn!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
You're putting all of us at risk, you son of a bitch! You're fucking worthless, Lee.
Widzicie? On, pięć. On ruszał ustami.
No!
Kenny! I'm sorry. What the fuck? I'm so sorry.
Rozumiecie?
I just...
On żył.
It had to be done.
You don't know that!
Yes, I do, Lee. And so do you. I was counting on you, man.
W zabiciu człowieka on żył, ludzie, on żył.
I'm sorry. I know.
Don't you fucking touch me!
Too much salt will kill you.
Are you okay?
Za dużo soli cię zabije. Boże.
Is it over?
Chyba tak.
Yes, for now. But we still need to find a way out of here. Shh. I know.
Biedna Klementynka.
But you gotta be strong right now.
Tyle przeżyć w tak młodym wieku to jest dość
I need you to be strong. Think about something else, something hopeful.
niezbyt przyjemnie.
Like what?
O krótkofalówce.
How about your walkie-talkie? Those pretend talks with your mom and dad. Don't those make you feel better?
Sometimes. We're gonna get out, right? You found a way out?
Musimy.
I'm working on it.
O Boże. Rozumiecie? Larry miał tylko atak, zawał czy coś takiego, nie wiem, atak serca. Wstrzymało się na chwilę. Mogliśmy go uratować. Gdyby Kenny nie pieprznął mu tym lizaczkiem, czy jak to się nazywa, on dalej by żył. Rozumiecie? Gdybyśmy go zabili, mielibyśmy go na swoim sumieniu. Ja po tym, co zobaczyłem, bo kiedyś przeprowadziłem reanimację tak dobrze, że naprawdę on już powoli wstawał. Chciałem wam to pokazać, ale nie wiem, czy do końca wyszło, ale ruszał ustami. Pogadajmy z Lili, jak ona się trzyma. Dlatego Kenny tym ma rację.
He was still alive, Lee. He was still alive.
Znaczy Lili ma teraz rację. Larry był dobrym ojcem.
I'm sorry. I truly am.
To z pewnością.
Larry and me, we might not have got along so great, but I know he would have done anything to protect you. He was a good father.
Był bardzo dobrym ojcem. Ty, Kenny, co masz?
I don't want to hear it, Lee. You think I like doing what I did?
Powinieneś.
I'm the guy who couldn't bear to watch the family dog get put down. But if we want to survive this shit, we gotta have the balls to do the hard thing. Or at least one of us has got to.
Odciąłem nogę gościowi, bo myślałem, że mogę go uratować, a ty pieprzysz o trudnych decyzjach? Zabiłeś gościa, który był nieprzytomny. Mógłbyś zabić Katię albo Ducka?
You talk a big game, but could you do the hard thing if it was Katjaa or Duck?
It's never gonna come to that. Not if I have anything to do with it.
A na razie nie masz wpływu.
For all we know, the St. John's might have...
No! They need Katjaa, remember? She's the whole reason they brought us here. And no doubt they're using Duck as a bargaining chip.
I hope you're right.
I know I'm right.
O właśnie.
I just gotta get to him, that's all.
Cóż. Spójrzmy na Larry'ego.
I'm sorry, Lily.
Cóż, teraz musimy przynajmniej znaleźć drogę wyjścia, bo śmierć Larry'ego nie może pójść na marne.
There ought to be an air duct behind this unit. Maybe big enough for one of us to fit through.
Does the air conditioner come off?
Kenny się może na nas zawiódł, ale on zabił człowieka, który nie miał...
Think I could take it off if I had something to remove the screws. The multi-tool.
Znaczy, myślał, że to jest zombie, ale nie miał pewności, że człowiek nie żyje.
Of course they took it. Shit.
I dlatego w moich oczach się troszeczkę stracił.
Maybe there's something else we could use. I've got a rock.
On powoli traci człowieczeństwo, moi kochani.
A rock won't help. But a coin might do the trick. Do you have a coin?
Uh-uh.
Ale kamień masz. Dobra, musimy mieć monetę. Larry w pewnym momencie w motelu wspominał, że ma 60 centów, kiedy gadał z Markiem, więc spójrzmy na niego.
I'm sorry.
Nie, chyba musimy pogadać z tą, z Lily.
Please. I need to be alone.
God knows you deserve time to grieve, Lily. But if we're gonna get out of here, we need your help.
No właśnie.
And Larry's. I think I may have found a way out of here, but I need something to remove the screws on the air conditioner. If you had something I could use as a screwdriver, a coin or something.
No.
<sighs> What about him? Look, I know this is a terrible time for it, but back at the motor inn, Larry mentioned something about keeping coins in his pockets.
No właśnie.
What do you want? My blessing to loot his corpse?
Your permission.
Do what you have to do.
Dobre powiedzenie, do what you have to do. Przeszukajmy jego zwłoki.
Oh, boy.
Pokażę wam wszystkie kieszenie, bo chcę, żebyście widzieli, co trzyma w pozostałych.
Any idea which pocket he keeps his change in?
<laughs> To nie wiem, to trochę głupie, ale może jesteście ciekawi. Zaczniemy od tej kieszeni, od tylnej kieszeni, czy tej bocznej?
Huh, he still carried his wallet.
Ma ze sobą portfel. Nie, to chyba tylna kieszeń. Teraz ta.
A ring.
My mother's.
Don't worry, I'm not taking it.
Nie zabieraj jej. Chociaż Lily mogłaby zabrać obrączkę matki na pamiątkę.
Here we go.
A tu są monety.
2 quarters and a dime.
Także widzicie. Kenny może i miał jaja, żeby podjąć tą decyzję, ale to była głupia decyzja.
Just gotta remove these screws and get this unit off.
Myślę, że Lily nie podjęłaby takiej decyzji. Na pewno nie tak pochopnie. Dlatego jestem teraz już naprawdę po jej stronie, a Kenny stracił człowieczeństwo. To powoli zaczyna je tracić. To jest to, o czym wam mówię.
Hurry the fuck up, Lee. We don't have all day here.
To jest najważniejszy aspekt. Musimy umieć się bronić, ale nie zabijać, jeśli to nie jest potrzebne. Przynajmniej ja to tak widzę. Dobra. Bierzemy to, co trzeba.
Well, there's our way out, Lee.
A jest za małe.
Looks like it'll probably lead right into that back room.
It's too small for us to fit through.
I can do it.
No właśnie. Klementynko, żeby jeszcze ciebie coś przygniotło jak Larry'ego. Nie musisz tego robić.
You know you don't have to do this, right?
I know. I just want to go home.
Która jest godzina?
This'll help us get back home.
Pół do północy, mój Boże.
Okay.
Zaraz kończymy.
You're gonna be fine.
What do I do when I get out?
See if you can get to the other side of that door and open it.
Otwórz drzwi? Miejmy nadzieję, że jej się uda.
Bardzo odważna dziewczynka. I w sumie mądra, bystra. Zdaje sobie sprawę z tego, co się wokół niej dzieje. Mam nadzieję, że jej rodzice żyją, bo nie wiem. Niby w tym szpitalu ten ojciec był ugryziony i nie chcieli ich wypuścić, ale może jakimś cudem przeżyli. Podobno byli w sawannie, tak? W sawanach, tak to się nazywało. Więc może tam kiedyś będzie nam dane ich poznać, to by było ciekawe.
Are you okay? Did anyone see you?
No, but there's a man outside.
Where the hell are you going?
To źle wróży.
What do you care?
Widzicie, Kenny jest już teraz do nas źle nastawiony całkowicie, ale pieprzę to, szczerze powiedziawszy.
Kenny! Lily, I'm sorry. We gotta go.
Larry był chujem, ale nie zasłużył na taką śmierć.
I know. I just need a minute to say goodbye. Hey, we're good.
Szkoda mi Lili, naprawdę.
Okay?
Pewnie.
Yeah, this is good.
Kenny zaraz nas pozabija i zrobi coś głupiego, więc idziemy za nim.
He's gonna get us all killed. Stay here. Take care of Lily, okay?
I will.
Okej, znowu będzie zaraz akcja. Chociaż cały czas była akcja. Rozpieprzenie głowy Larry'ego w drobny mak to też można nazwać akcją. Okej, burza już się rozpętała. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać przez to wszystko, wiecie? Bo nawet nie sprawdzałem, jadę wszystko na ślepo. Tak więc widzicie, to wszystko może być ludzkie. Mózg, wątroba.
I told you there was something up with this room. It's a goddamn human slaughterhouse.
No właśnie. Może gdybyśmy to sprawdzili wcześniej, może gdyby Kenny to widział wcześniej, to jakoś byśmy z tego wybrnęli. Spójrzmy na krew. Ciągali ich tutaj jak zwierzęta. Czekajcie, tu jest jeszcze jeden. Jest tu coś do zobaczenia? Chcę wszystko zobaczyć. Jest tutaj... Mamy do wyboru trzy bronie, którymi będziemy się posługiwać. Hak, sierp albo paralizator. Zaraz powiem wam, co wybierzemy. Większość z was pewnie chciałaby hak i sierp.
I think I'm gonna be sick.
Ale hak i sierp są bardzo pospolite. Ja chciałabym wam pokazać jednak paralizator.
Oh, God, what's wrong with these people?
Chyba tego jeszcze nie... Rzadko ludzie na YouTube to pokazują, więc pokażę wam. Wanna wykrwawiania.
Jesus, this is where they butcher people.
Tutaj ich zabijali, tu się wykrwawiali, potem odcinali to, co chcą zjeść.
Sick bastards. All of them.
Dobra, weźmy paralizator. Jako że jesteśmy pacyfistą i nie będziemy się starali zabić za wszelką cenę, co może wam się nie spodobać. Ale ja tak gram, lubię tak grać. Nie mogę robić nic przeciwko sobie. Tam jest Denny. Idziemy z Kenem, bo Kenny zaraz pieprznie głupotę i pobiegnie jak jakiś samobójca na niego.
What the hell do you think you're doing?
No właśnie, mówię o tym.
Getting my family back.
What are you gonna do? Walk Up and grab his gun?
Good a plan as any.
No, z tym to bym polemizował. Dobra, dajmy do przodu. Idziemy za Kenem. Lee jest swoją drogą cholernie lojalny. Może nawet ma swój rozum i nie wybrał, znaczy ja na niego, wiecie, no aha. Nie wybrał tego, co chciał Kenny, ale jednak dalej chce mu pomóc. Nie chce go zawieść.
Who wants some? I dare some dead asshole to try to cross my fence tonight.
Gada sam do siebie. Popieprzony. Podejdziemy bliżej.
Nick, what are you doing outside the barn?
Andy.
Just guarding the place like you said.
Quit sitting out there.
Dobra, Kenny, co robimy?
What's he doing out there?
I don't know.
Mama says we can't keep that many folks alive at livestock truck. Pick one to keep,
Będę go obserwował, czekaj na mój znak.
Keep an eye on him.
the rest.
Be ready to act when I say.
See what he's doing now.
Spoko.
Not the kid. He must be the trailer.
No właśnie, widzicie? Chcą wybrać, kto przeżyje. O, o.
What do you see?
Oh, I know, neighbor. This is my favorite part, too.
Chcą zabić całą resztę i wybrać tylko kogoś, kto
When I let one think they could just walk right out
Closer.
ma najwięcej w sobie mięsa, więc najprawdopodobniej wzięliby Larry'ego, ale że Larry nie żyje, to może wzięliby Kennego albo mnie.
and never even look down.
Hey, keep your eye on him.
Dziecko by zabili, bo za mało miejsca. Znaczy za mało mięsa. Jest pułapka. Chyba chcą się z nami zabawić. Ta pułapka swoją drogą to jest ta sama pułapka, która najpierw odpieprzyła nogę temu nauczycielowi zaraz z początku.
I don't see him anymore.
To też była dzieło braci
Where the fuck did he go?
I don't know.
St. Johnu.
Look again. He didn't go past us. See where he is now.
Okej. I teraz akcja. Wydupcaj z tym. Odejdź. Dobra, teraz paralizatorem. Pyk. I tu w tym momencie właśnie... Nie. Kenny. No właśnie. To jest to, o czym powiedziałem wcześniej. Kenny jest tchórzem i ratowałby tylko swoją rodzinę. Teraz jestem już w 100% pewny.